Proszę Państwa, zaczynamy zadania z logarytmów. Zanim przejdziemy do tutaj przykładów, warto zapisać sobie definicję z logarytmu, z której będziemy korzystać. Logarytm o podstawie a z liczby b to jest x, wtedy tylko wtedy, gdy a do x równa się b. Co to znaczy? Na przykład, weźmy jakieś sobie przykłady. Powiedzmy, że mamy logarytm o podstawie 2 z 8. Moim wynikiem jest, zobaczcie Państwo, jest wykładnik, czyli jest liczba, do której muszę podstawić podstawę mojego logarytmu, a więc 2, 2, 2, do której potęgi, tak, 2 do której potęgi da mi 8. 2 do której potęgi da mi 8? 2 do potęgi trzeciej, tak, bo 2 razy 2 razy 2 jest 8, 4 razy 2, 8. A więc 2 do potęgi trzeciej jest 8, tak? I wynikiem mojego logarytmu jest 3. Logarytm o podstawie 2 z 4. No to tak, 2 do której potęgi da mi 4? No 2 do drugiej, tak? I moim wynikiem jest to ta mała liczba, czyli 2. Logarytm o podstawie 3 z 9. No to tak, 3 do której potęgi da mi 9? No 3 do której potęgi? Do drugiej, bo 3 razy 3 daje 9, tak? Czyli moim wynikiem, wynikiem mojego logarytmu jest to tutaj, wiecie Państwo, ten wykładnik, tak? Do jakiej liczby, do jakiej potęgi muszę podnieść tą moją podstawę logarytmu, aby otrzymać 9. I to tak sobie można sprawdzić, tak? Logarytm, powiedzmy, o podstawie 4 z 1. No to co? Bo 4 do której potęgi da mi, proszę Państwa, 1. No akurat tutaj tak <laughs> śmiesznie zrobiłam, no bo tu nawet 4 do zerowej, tak? 4 do zerowej, 4, bo wiemy, każda liczba a do zerowej, każda liczba podniesiona do potęgi 0 da mi 1. A więc mój wynik to 0. Logarytm ze 100. Tu też warto przypomnieć, że jeżeli nie mamy podstawy, tak, napisanej logarytmu, to w podstawie jest 10, a więc 10 do której potęgi da mi 100? 10 do której potęgi da mi 100? No 10 do potęgi drugiej, tak? Bo 10 razy 10 jest 100. Da mi Czyli 10 do drugiej da mi 100. Czyli tak to się ma w praktyce ta definicja logarytmu i tą definicję tak naprawdę cały czas będziemy tu stosować w tych naszych przykładach. No i idziemy. Logarytm o podstawie 8 z 1. No to właściwie bardzo prosty przykład. Mieliśmy już podobny. Wiemy tak, że a do zerowej to jest 1, czyli 8 do której potęgi da mi 1. Mogę sobie napisać, to nie jest już konieczne, bo 8 do pierwszej równa się 1, ale tym samym mogę sobie sprawdzić, czy mój wynik jest ok. Logarytm o podstawie 2 z 2 równa się. No i teraz tak. Pierwiastek z 2, do której potęgi da mi 2. No i nie zawsze, proszę Państwa, widać ten, łatwo odczytać może tak ten wynik. Powiedzmy, że my tego nie wiemy, no to jest już troszeczkę dla nas już trudne. No to powiedzmy tak, no nie wiem ile to jest. Oznaczmy sobie to niewiadomą właśnie x, czyli pierwiastek z 2 do x ma się równać 2. Ja muszę wyliczyć ten x, tak, żeby powiedzieć, ile wynosi ten mój logarytm. Oj, mam słabą, słabą baterię. Może sobie tutaj podłączę, przepraszam Państwa. No i teraz tak, co dalej? Pierwiastek z 2. Przypominam, że pierwiastek z a, no to jest pierwiastek kwadratowy z a, można zapisać jako a do 1 do 1 drugiej. Czyli mój pierwiastek z 2 mogę również zapisać jako 2 do 1 drugiej, a resztę, czyli do x równa się 2, przepisuję. Proszę Państwa, zobaczcie tutaj, że mamy potęgowanie potęgi, a więc wykładniki mnożymy. Jak ktoś tego nie wie, to zachęcam, żeby wcześniej zapoznać się z tymi działaniami na potęgach, bo to jest bardzo ważne. No i proszę Państwa, mamy takie równanie wykładnicze. Tu mamy potęgę i po lewej stronie mamy potęgę, po prawej stronie mamy potęgę. Kiedy te potęgi będą takie same? Kiedy te wykładniki będą takie same? Ja tu dopisałam dwójkę, no bo co to jest 2? 2 to jest to samo, co 2 do pierwszej, tak? I teraz tak, jak mam te same podstawy, no to ja mogę sobie te podstawy opuścić, no bo te liczby będą równe, tak, wtedy, kiedy będą miały te same, tak? Kiedy te wykładniki, moi drodzy, będą takie same. Kiedy 1 druga x równa się 1. No i teraz cóż, przypominam, że tutaj mamy mnożenie, tak? Mnożenie. A więc, żeby wyliczyć x, muszę pomnożyć przez 2, x równa się 2.
Czyli wracając do mojego zadania, mój ten cały logarytm równa się w tym przypadku 2, tak? Bo mój x wyszedł 2. Sprawdźmy to. Czy pierwiastek z 2 do drugiej ile wynosi? No to tak, wiemy, że pierwiastek z 2 to jest 2 do 1 drugiej i do drugiej. Mamy tu, proszę Państwa, potęgowanie potęgi, a więc mnożymy, tak, jedną drugą mnożę przez 2. No jak mnożę, to tu mogę sobie skrócić, czyli 2 do pierwszej, czyli 2. Czyli wychodzi mi, tak, ta moja liczba logarytmowana, a więc jest ok. Następne i logarytm o podstawie 1 trzecia z 1. No to tutaj też jest dosyć, przepraszam, z 1. Tu jest dosyć też, dosyć o podstawie 1 trzecia z 1. Dosyć proste, no bo 1 trzecia do której potęgi, tak, bo da mi 1. No wiemy, że 1 trzecia do zerowej, tak, każda liczba do zerowej daje 1, czyli będzie 0. Następny logarytm o podstawie 7 z 49. No ile będzie? 7 do której potęgi da mi 49? Proszę Państwa, no 7 do której potęgi? 7 do drugiej, tak? Bo 7 razy 7 daje, 7 razy 7 daje 49. A więc mój wynik to jest ten wykładnik, czyli dwójka. Logarytm o podstawie 6 z 216. Ile to jest? Bo no 6 do której potęgi da mi 216? 216, 6 razy 6 to jest 36, razy 6 to jest właśnie 216, a więc 6 do potęgi trzeciej, tak? 3 razy tu szóstka występuje, a więc mój wynik to nic innego jak 3, ten logarytm. Następnie logarytm o podstawie 2 z 512, bo 2 do której, moi drodzy, potęgi da mi 512, 512, tak? Do której potęgi da mi 512. No to liczymy. 2 razy 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 i właśnie 512. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 razy.
A więc 2 do potęgi dziewiątej da mi 512, a moim wynikiem więc będzie 9. Teraz, proszę Państwa, zaczynamy podpunkt C. Może przejdę na drugą stronę. Podpunkt C. Logarytm o podstawie 1 druga z 8. No i teraz tak, 1 druga, do której potęgi da mi 8? No, powiedzmy, że znowu, tak? No, być może część z Państwa tutaj szybko to rozwiąże, a nie dla każdego to jest takie proste. Więc powiedzmy, że nie wiem. No ja nie wiem, jaki jest wynik tego logarytmów. Napiszę sobie x. 1 druga do x równa się 8. No i tak jak poprzednie te równania wykładnicze, jak my to rozwiązywaliśmy? Musimy doprowadzić do potęg o tej samej podstawie. Już tu z 1 drugą do x nic nie zrobimy, ale z 8, proszę Państwa, no to 8 to wiemy, to jest 2 razy 2 razy 2, czyli to będzie 2 do trzeciej. 8 mogę zapisać sobie jako 2 do trzeciej. No, jeszcze nadal nie mam tych samych podstaw. No, zróbmy sobie z dwójki, tak? 1 drugą. Jak ja odwracam, moi drodzy, tą moją podstawę, to ja muszę dopisać minus, tak? Do mojego wykładnika. Pamiętacie Państwo, wcześniej mówiliśmy o takim wzorze, że jak mamy a do minus n, to to jest to samo, co 1 przez a do n, tak? Czyli jak mam teraz tu 1 drugą do minus trzeciej, to jak będę chciała zrobić z tego trójkę, dodatni wykładnik, to ja muszę odwrócić sobie tutaj tą podstawę, czyli z jednej drugiej zrobić dwie pierwsze, czyli 2. Czyli 2 do trzeciej to jest to samo, co 1 druga do minus trzeciej, tak? No i teraz zobaczcie Państwo, że mamy te same już podstawy, a więc kiedy te potęgi są takie same? No kiedy będą takie same wykładniki? Kiedy mój x będzie właśnie równy minus 3, czyli mój x równa się minus 3 i to jest wynik mojego logarytmu. Sprawdźmy to sobie, bo 2, przepraszam, nie 2, 3 faktycznie, czy jest, wszystko jest ok, bo 1 druga do minus trzeciej, ile to będzie? Czyli to, co właściwie mówiliśmy przed chwilą. Odwracamy 2 do trzeciej, a 2 do trzeciej, 2 razy 2, 4 razy 2, 8. I otrzymujemy tą liczbę logarytmowaną.
Następne, logarytm o podstawie 8 z 64, no to chyba jest dosyć proste. No 2 do której potęgi, przepraszam, 8 do której, <laughs> 8 do której potęgi da mi 64. No 8 oczywiście do potęgi drugiej, tak, da mi 64, a więc mój wynik to nic innego jak 2. Logarytm o podstawie 25 z 25, no co? 25 do której potęgi da mi 25? No 25 do której potęgi? Do pierwszej, tak? Da mi 25, a więc mój wynik to jest ten wykładnik. 1. Podpunkt D. Logarytm o podstawie 5 ze 101 125. No i teraz tak, znowu. 5 do której potęgi da mi 1 125. Powiedzmy, że nie wiemy, tak? No wiemy, niech to będzie x. Niech ten mój logarytm to będzie niewiadoma x. 5 do x równa się 1 125. Musimy znowu doprowadzić do tych samych podstaw. Proszę Państwa, no co to jest 125? No to jest 5 razy 5 razy 5, tak? Czyli 5 do trzeciej. Czyli ja mogę zamiast 125 zapisać sobie 5 do trzeciej. Proszę Państwa, to jest to samo, co jakbym zapisała 1 piąta do trzeciej, tak? Bo 1 piąta do trzeciej, no to tu w liczniku zawsze będzie 1, a tutaj mamy właśnie 5 do trzeciej. No i proszę zobaczcie, że znowu mamy tutaj bardzo podobne, a jednak cały czas inne te podstawy, tak? Tutaj mamy 5, tutaj mam 1 piątą. No i teraz tak, chciałabym z tej 1 piątej zrobić piątkę. No to jak robię piątkę, to znowu tutaj tak, stosuję tutaj ten mój wzór, ten, cały czas ten. Muszę sobie odwrócić, tak? Jak odwracam podstawę, to mój wykładnik w tym przypadku dostaje minus. Minus 3, czyli mój x równa się minus 3, bo popuszczamy podstawy, zostają same wykładniki. Czyli mój logarytm w tym przypadku wynosi minus 3. Sprawdźmy sobie, czy faktycznie, bo czy 5 do minus trzeciej, ile to wynosi? 5 do minus trzeciej, no to jest tak, żeby pozbyć się, znowu stosujemy ten mój wzór.
1 piąta do trzeciej, tak, żeby pozbyć się tego minusa, czyli to jest 1 125, a więc jest w porządku. Logarytm o podstawie 3 z 1 dziewiątej. To źle. Z 1 dziewiątej to się równa. 3 do której potęgi da mi 1 dziewiątą. Proszę Państwa, no tutaj spróbujmy może sobie tak to jednak w pamięci policzyć. Można oczywiście z tym x-em, no ale my wiemy tak, że 3 do drugiej to jest 9, tak? 3 do drugiej to jest 9, tak? Czyli, a my mamy mieć 1 dziewiątą, więc jak ja bym wzięła sobie 3 do minus drugiej, no to będę miała 1 trzecią do drugiej. Cały czas, moi drodzy, tutaj tak, z tego mojego wzorka, czyli nic innego jak 1 dziewiąta. Czyli co jest tym moim wynikiem? Moim wynikiem jest liczba minus 2, bo 3 właśnie do minus drugiej da mi, jak widać, 1 dziewiątą. I podobne rozumowanie weźmy sobie w następnym zadaniu. Logarytm o podstawie 3 z 1 81. No i teraz tak. 3 do której potęgi dam 1 81. Proszę Państwa, co to jest w ogóle ta 81? 81 to jest tak, 3 razy 3, 9, razy 3, 27, razy 3, 81. Czyli 3 do czwartej da mi 81. Czyli 3 do minus czwartej, tak, to ja będę miała 1 trzecią do czwartej, tak, znowu stosując cały czas ten nasz wzór, to jest nic innego 1 81. Czyli ile wynosi mój wynik? Mój wynik to jest właśnie minus 4, bo 3 do minus czwartej właśnie daje mi 1 81. Dziękuję.